Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. Dzisiaj o tej dość późnej porze zerkniemy, co nowego dla nas Blizzard w tym tygodniu przy-, przygotował w trybie karczemnej bójki. Dlatego też wchodzimy do owego trybu i zobaczymy, co tam w tym tygodniu na nas czeka. Poza tym, że jak widzimy, <laughs> grę trochę ścina, ale to jest standard. Karczemna bójka nosi tytuł Partyjka szachów. Wezwij przeciwnika na partię szachów. Większość twoich figur automatycznie zaatakuje stronników stojących naprzeciw. I powiem wam jedno. Nareszcie! Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy graliśmy w Karazanie bossa, y, Czarnego Króla, wtedy powiedziałem, że fajnie było, gdyby coś takiego wprowadzili do karczemnej bójki. Z tego co wiem, nie byłem odosobniony w tym zdaniu. I w końcu doczekaliśmy się partyjki szachów, w której będziemy mogli w końcu zmierzyć się z przyjaciółmi oraz z nieznajomymi w player versus player. Dlatego też jestem bardzo szczęśliwy, że w końcu to do nas dotarło. Jak widzimy, Blizzard czasami słucha graczy i postanowił dodać to, na co wszyscy tak naprawdę od początku Karazanu czekaliśmy po cichu. Dlatego też dzisiaj pogramy sobie szachy, a biorąc pod uwagę, że w szachy grać nie umiem, to myślę, że są to jedyne, w szach-, jedyne szachy, w których mam, e, w których mam, e, możliwość wygrać. Dobra, jak widzimy, jesteśmy czarnym królem. Czarny król swojego czasu był bossem, czyli jesteśmy tym złym. I z racji tego, że mamy monetę, to myślę, że tak, czarnego pionka wymienimy. Nie wiem, ile mam, mam kart do wyboru. Moja moc specjalna to zniszczenie stronnika, czy przestawienie go gdzieś na bok? Zaraz zobaczę. Moc specjalna, przesuń przyjaznego stronnika w lewo, ok. Czyli już wiemy, jaką mamy moc specjalną. I tylko dziesięć punktów życia.
Zagramy partyjkę?
Okej. To w sumie mnie trochę zaskoczyło. Teraz tak, nie wiem, czy użyć monetę, czy nie. Zrobimy tak. Co prawda teraz oba y, ataki pójdą na pionka, a nie na twarz mojego przeciwnika. Ale teraz on nie może za bardzo nic dostawiać. Chyba że dostawi dwa pionki, wtedy będzie słabo. No niestety tego się obawiałem, teraz mi się trochę oberwie, a on będzie w miarę bezpiecznej sytuacji. Tym bardziej, że teraz tak, mógłbym dostawić pionka. W sumie dużego wyboru tutaj nie mam. No i koniec tury. Nie no, nie ukrywam, że yy, chyba niepotrzebnie użyłem tą monetę na początku, bo w tej turze by mi się przydała wieża, a teraz on dostawi sobie właśnie wieżę po swojej stronie i zacznie czyścić mój stół, a ja będę miał problem. Tak, dokładnie to, czego się obawiałem.
Kurczę, i co teraz? Bo warto było trochę tutaj poczyścić. Wiecie co, wydaje mi się, że ta partia jest przegrana, jeżeli mam być szczery. No, chyba tak. Chyba druga tura w moim wykonaniu nie była zbyt dobrze rozegrana. I niestety to, że on zaczynał, dało mu sporą przewagę. Teraz dostawi kolejnego pionka i znowu mnie będzie podwójnie bił. No ale cóż mogę na to poradzić? Teraz tak, on ginie, on ginie. On nie ginie, wieża nie ginie. O, dobrze dostawił jeszcze jednego, wtedy będzie tylko pojedyncze ataki wyprowadzał, więc nie jest źle. Okej, zostały mi dwa stwory. Cała masa, że tak powiem. Huh. Hmm, co teraz? Dobra, powiedzmy, że postawię konika tutaj. Warto się pozbyć tej wieży, tylko że obawiam się, że to może być już troszeczkę za późno, żeby tą walkę wygrać. Ile mamy kart? Jak widzimy, kart w talii mamy całkiem... Chociaż nie, w sumie kart w talii mamy mało. Kart w talii mamy zdecydowanie mało, punktów życia mamy jeszcze mniej. Pionki nam się pokończyły, więc jak widzimy, jest cudownie. No dobra, no już się tak nie ciesz, wiem, że przegrałem, cóż mogę na to poradzić. Dobra, poddamy się, po prostu spróbujemy raz jeszcze. Ale tak jak mówię, wydaje mi się, że po prostu to moje użycie monety nie do końca było przemyślane z mojej strony. Ale chociaż już wiemy, czego nie robić. Dobra, spróbujmy raz jeszcze. Tak nawet nie doszliśmy do siódmej tury, w której mojej królowej mógłbym użyć. Ale spoko. Nauczyło nas, nauczyła nas ta walka, że mamy bardzo mało punktów życia i bardzo mało kart w dłoni, czyli podobnie jak na heroiku szachów. Z tym tylko, że nasz przeciwnik nie ma nad nami przewagi, bo jest to po prostu drugi gracz. Chociaż myślę, że przeciwnik, który myśli i jest prawdziwym człowiekiem, jest nawet trudniejszym przeciwnikiem niż komputer, nawet wtedy, kiedy nie ma mocniejszych kart od naszych. Gra nam padnie, że tak długo nam przeciwnika wyszukuje, czy o co chodzi? Yy... Wróciłem do gry, po czym okazało się, że wygrałem. Hmm. Jak widać, nie tylko mi Hearthstone postanowił paść. Dobra, ale tego nie przyjmuję jako zwycięstwo. Musimy wygrać legalnie i sprawiedliwie. Więc szukamy kolejnego przeciwnika. Coś jak widzimy, może i karczemna bójka bardzo oryginalna i długo wyczekiwana, ale jednak nie do końca chce działać.
Dobra, tym razem stoimy po stronie dobra, jesteśmy białym królem. Mm, gońców nie będę zostawiał, bo już w sumie gra na bossie nauczyła nas, że gońcy nie są jakoś super potężni. Mamy dwie wieże. Niczym w Władcy Pierścienia, ale nie ukrywam, że bardziej by mi się pionek przydał. Na szczęście się pojawił. Jestem ciekaw, czy biały król zawsze zaczyna. Czy jest to po prostu zbieg okoliczności, że właśnie tak się w tym momencie wydarzyło. No i co? Okej. Pionek po jego stronie. Używa monetę. No niestety ja w przeciwieństwie do mojego przeciwnika z poprzedniej gry nie mogę wystawić dwóch pionków, bo ich po prostu nie mam. Mogę natomiast wystawić jednego, tylko czy mi to się opłaca? Kurczę, nie ukrywam, żebym bardzo się cieszył, gdybym miał drugiego pionka do wystawienia, wtedy bym go bił podwójnymi atakami. Niestety nie miałem tyle szczęścia. Plus jest taki, że nie postawi wieży, bo wieża jest za trzy punkty many. Kurczę, i znowu jest lipa, bo on wyprowadza podwójne ataki, a ja mam problem. Dobra, postawmy healera po środku.
Gotowe.
Niech on ich tam leczy, póki obrywają za jeden. Chociaż pewno teraz on dostawi znowu coś i znowu podwójne ataki będę otrzymywał na mordę. A nie, jego healer, no dobra, trzeba się będzie go pozbyć. W jakiś sposób. Albo może po prostu postawimy wieżę. Niech będzie tutaj. No myślę, to nie, to powinno być niezłe zagranie z mojej strony. Healer leczy zranione pionki, ten pionek będzie obrywał z wieży, jak wszystko pójdzie po mojej myśli, to w kolejnej turze zginie. Chociaż fajnie było, gdybym miał możliwość wystawienia się do podwójnych ataków, bo póki co to on podwójnie atakuje, a ja mam problem, tak naprawdę. Dobra, mój healer niestety zginął, ale dzięki temu mogę zrobić tak. Hop, on zginie. Konik niestety jego przeżyje i znowu będzie mógł się ustawić do podwójnych ataków. Kurde. Mam wrażenie, że gram to bardzo źle. Coś mi tak mówi.
Dobra, w sumie dobrze, że koniem zaatakował tego stronnika. Nie ukrywam, że na to po cichu liczyłem. Nie dostawiaj jeszcze nic. Nie chcę podwójnych ataków obrywać. Nie, nie rób, kurde. I znowu mi się oberwie. Niedobrze. Przestawisz coś, czy nie? No niestety znowu miałem niefart z tego względu, że yy, nie trafiły mi się drogie, yy, tanie stwory do ręki. Nie za bardzo nawet miałem co używać na początku. Oj, oj, oj. I co teraz? Yy. Warto było się konika pozbyć. Tylko też tutaj się wytraduję. Dostawię jeszcze jednego. Tylko w... co teraz? Bo zróbmy tak. Postawimy pionka w tym miejscu, dzięki czemu wieża zabije tego pionka. I przestawić coś miejscami? Czy w sumie nic mi to nie da, ale mogę jego przestawić, chociaż nie. Niech podwójne ataki on przyjmuje. Dobra. Problem będzie, jeżeli się okaże, że mój przeciwnik ma w ręku królową i on teraz użyje. Dobra, na szczęście to nie zadaje obrażeń, więc chociaż taki plus. Ponadto dzięki temu moja wieża przeżyje, bo zabrał drugi punkt ataku z niej. Dobra, znowu mi się oberwało. Kurczę, jak to zrobić mądrze? Widać, nie jestem mistrzem szachów, co tutaj bardzo dobrze widać. Niestety. Tego bym się chciał pozbyć. Nie za bardzo mam w tym momencie jak. Dobra, zróbmy ustawienie w tę stronę. Trochę mi się udało poczyścić. Wieża jest póki co bezpieczna, chociaż pewno zaraz coś dostawi. I bezpieczna być przez ta królowa, ja pitole. No ładnie. Królową po mordzie dostałem. Oj, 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 oj. Fajnie było ją zniszczyć. Tylko nie mam czym. Bo tutaj znowu będą pojedyncze ataki. No kurde.
Królowa pięć.
Serio?
Nie, nie.
Dobra, zamieńmy to miejscami, chociaż mi to tak naprawdę nic kompletnie nie da. Oj, oj, oj. No w tej walce nie ukrywam, pokonało mnie to, że na początku nie miałem pionków. Ale plan był dobry, szło całkiem nieźle. Jak on teraz dostawi wieżę albo konia, to będę mógł zacząć się martwić. Dokładnie. Za ile teraz na mordę dostanę? Za dwa, więc w sumie nie tak dużo, ale królowa zabije moją wieżę. Moja królowa co prawda przeżyje. Ale cóż to za życie? Dobra, w takiej kombinacji zabiję jego królową. Ale w sumie tylko tyle. Jest słabo, wam powiem. Jest słabo. Kolejny konik. Zniszczy królową. Nie, jednak idzie na pionka. No w sumie królowa i tak zginie. No, dobra, teraz to już mam przesrane totalnie. Teraz pionki dostaję. Ciekawe, gdzie byłyście na początku gry, kiedy was tak bardzo potrzebowałem. Się okaże, że moja jedyna wygrana będzie w momencie, w którym mój przeciwnik także został wywalony z gry, podobnie jak ja. No dobra, kolejna próba, już nawet nie wiem, która z rzędu. I po raz kolejny jesteśmy białym królem.
Nikt nie przejdzie.
I po raz kolejny zaczynamy, czyli być może to w istocie jest zasada, że biały król zaczyna, czarny król ma monetę. Teraz się okaże, że czarny król dzięki temu ma przewagę, a ja dlatego przegrałem, miałem niesamowitego pecha na czarnym królu. No ale dobra, początek jest niezły. Mamy pionka na pierwszą turę i dwa pionki na drugą. No ale poprzednia gra też się dobrze dla nas zapowiadała i wyszło na to, że w pewnym momencie przestałem mieć co używać tak naprawdę. Dobra, idzie podwójny pionek. Dla mnie całkiem nieźle. Bo teraz po raz kolejny zdobędę podwójny atak, a mój przeciwnik straci... Stracił monetę, więc już jej nie będzie mógł użyć. A na następną turę nie ukrywam, że bardzo bym chciał dostać wieżę, ale jak nie dostanę wieży, to będę musiał się zadowolić gońcem, który jest chyba najgorszą kartą w tej talii, nie ukrywajmy. Okej. I podwójne ataki na mordę. No dobra, to teraz tak. Fajnie było także zaatakować podwójnie, no ale myślę, że tutaj mi się bardziej goniec mimo wszystko przyda. W kolejnej turze będę mógł pokombinować trochę z konikiem. Miejmy nadzieję, że to da mi możliwość zabicia czegoś po stronie przeciwnika. Dobra, jak widzimy, nie ma wieży, więc to jest bardzo dobra informacja dla mnie.
Skończył turę w ten sposób. No dobra, no to zrobimy tak. Konik. Chciałbym coś zabić konikiem, żeby odzyskać podwójne ataki, więc zrobimy tak. Ojoj, to niestety zginie, więc mogłem w sumie konika tutaj postawić. Więc chyba nie do końca przemyślany ruch z mojej strony. Chociaż w sumie wtedy by konik zginął, więc już z dwojga złego wolę stracić pionka niż konika. Dobra, czwarta tura. I pierwsza wieża po jego stronie. Oby tylko nie, nie miał pionka, żeby dostawić do wieży. Na szczęście nie miał. I kolejny goniec, powiadacie. No dobra. Teraz jak to najlepiej porozkładać? Warto było coś pozabijać. Tylko jak? Żeby on oberwał z dwóch. Dobra, zamienimy ich, zamienimy ich na chwilę miejscami, żeby jego pionek zginął. I miejmy nadzieję, że to był dobry pomysł. Wieża tutaj, myślę, nie powinna nam zbyt dużo poprzeszkadzać. Chociaż plus jest taki, że ten pionek tak czy siak jest zagrożony. Okej. Dobra, ale z tego co widzę, wszystko inne przeżyje, więc nie jest źle. I znowu pionek, kurczę, znowu mi mocnych kart brakuje. Mam tak naprawdę sześć many. sześć punktów many, których tak naprawdę nie będę miał na co w tym momencie zużyć. E, źle zrobiłem, źle zrobiłem. Nie tak to miało wyglądać. Jeden, dwa, trzy. Wy się musicie <laughs> nawzajem poleczyć trochę, bo was zaraz stracę. Okej. Dobra, pozbyliśmy się konika, no ale znowu w momencie, w którym tak naprawdę zostaje nam cztery punkty many, a my nie mamy co wystawić, to nie jest dobra, dobry znak dla nas. Kurczę, o co chodzi z tym moim R N G dzisiaj? Dostaję tak badziewne karty, że <laughs> zaczynam tracić nadzieję na to, że nam się to uda wygrać. Okej. I znowu pionek, no o co chodzi?
Dobra, zrobimy w ten sposób, żeby on go podleczył. No i dobra, niech będzie tak, ale wam powiem, że słabo to wygląda, bardzo słabo. Wieży nie mamy żadnej, o królowej już nie wspominając. Za to mamy kolejnego bezużytecznego pionka tak naprawdę. Dobra, zabił gońca, to było głupie z jego strony, bo stracił podwójne ataki i przy okazji dał mi miejsce na stole. No, co nie ukrywam, po cichu liczyłem. Przestawi go do tej strony? Nie, przestawi go w taki oto dziwny sposób. No dobra. Jak chcę, na szczęście wszystko przeżyje, więc nie jest źle. Dobra, mamy wieżę. Mamy wieżę, która tutaj może się okazać kluczowa. Myślę, że postawimy ją tutaj, żeby pozbyć się konia. I teraz tak, on zginie, wieża przeżyje, on zginie. On niestety przeżyje i koń zginie. Dobra, jest nieźle. Jakbyśmy jeszcze królową dostali, to już w ogóle byłbym super szczęśliwy. Dostałem mu trzy pionki, więc jest ok. Królowa może go uratować. Czarny pionek chyba niekoniecznie. Jeżeli dostawi coś jeszcze, to pozbawi się podwójnych ataków. Dzięki czemu po raz kolejny prawie wszystko po mojej stronie przeżyje, więc jest nieźle. Dobra, i moja własna królowa. Teraz jak to zrobić? Jego królową, jego królową mógłbym zabić. Ale nie mam miejsca. Więc jest źle.
Szach i mat.
Moją wieżę postanowiłem uratować i przesunąć ją w tę stronę. Przy okazji zabijemy jego gońca. Dobra, niech będzie. Braku miejsca na stole w tym momencie się nie boję, bo mój przeciwnik nie ma już żadnych kart w dłoni. Będzie mu bardzo <laughs> ciężko się obronić przed obrażeniami na mordę. Goniec, gońca się nie boję. Bardziej bym się martwił, gdyby trafił mu się konik, który mógłby zabić moją królową. Yy, no dobra, teraz tak. Co możemy poczyścić? On zginie. Czekaj, czy to jest lethal? Nie, za mało na lethal. To niestety jeszcze lethal nie jest. Warto w ogóle coś tutaj przestawiać?
Dobra, ten pionek zginie. Królową byśmy mogli od biedy... Wiecie co, zabijemy królową. <clears throat> Pokombinujemy z królową, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. To było bardzo głupie, co w tym momencie zrobiłem, ale to był szczegół. Mam nadzieję, że mi many na to wystarczy. Na szczęście wystarczyło. Dobra, królowa ginie. Z panią <laughs> już się pożegnamy. Bo mi tutaj trochę, nie ukrywam, zagrażasz. Dobra, królowej go pozbawiliśmy. Konika jeszcze jednego może mieć. Wieżę w sumie nie wiem, ile mam w talii, więc nie wiem, ile jeszcze mogę się spodziewać. Ale prawda jest taka, że skończyły mu się karty. Więc raczej tutaj chyba w końcu <laughs> uda nam się to wygrać. W sumie mógłby mi coś zabić. Właśnie, bo nie mam miejsca, żeby dostawiać innych, inne pionki. Dobra, stawiamy wieżę. Wiem, że w sumie mogłem go już w tej turze zabić, gdybyśmy przestawili, albo wiecie co, nie będziemy przedłużać. Przestawimy królową na lewą stronę, żeby tą walkę już w mojej turze skończyć. I nie będziemy tutaj cudować z pozbawianiem mojego przeciwnika wszystkich pionków. No dobra, udało nam się wygrać, ale nie ukrywam, że było to trudne. I w znacznie większym stopniu niż mi się wydawało, zależne od tego, jakie karty dobierzemy. Myślałem, że będzie to bardziej zależne od tego, jakie będą nasze zagrania. A tu się okazuje, że dochodzimy w pewnym momencie do sytuacji, w której albo my, albo mój przeciwnik mamy tak badziewne stwory w talii, albo mamy pustą rękę. Badziewne stwory w ręku, albo mamy pustą rękę i nie mamy tak naprawdę jak odpowiadać na zagrania przeciwnika. Więc w praktyce bójka fajna, w teorii bójka fajna, w praktyce... No w praktyce mam mieszane odczucia, powiem tak. Jeszcze tylko na szybko sobie otworzymy pakiet, zobaczymy, co w nim ciekawego się kryje. Jak <laughs> widzimy, pakiet bardzo standardowy. No dobra, ale jeżeli chodzi o karczemną bójkę, to było tyle. Przepraszam Was bardzo za to, że zajęło to tak dużo czasu, ale mimo wszystko mam nadzieję, że jeszcze żyjecie, nie umarliście z nudów, a za oglądanie dzisiejszego odcinka wszystkim dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!